Witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy i dzisiaj będziemy ćwiczyć pośladki. Skupimy się tylko na tej jednej części waszego ciała, na tej grupie mięśni dzisiaj, żeby trochę z nimi poćwiczyć, żeby je trochę ujędrnić i żeby takie były bardziej kształtne. Także zapraszam serdecznie do naszych ćwiczeń na zgrabne i jędrne pośladki. Zacznijmy w pozycji na czworaka. Ręce na szerokość barków, kolana na szerokość bioder i na razie będziemy tutaj rozciągać nasze pośladki. Powoli tutaj ruszać tym odcinkiem lędźwiowym naszego kręgosłupa. Troszkę tutaj porozgrzewać te mięśnie, przygotować stawy. Przy wdechu stopy, kręgosłup wyginamy, brzuch na dół, staramy się wypchnąć do podłogi i patrzymy do przodu. Tylko barki, barki ściągamy na dół. Nie do siebie razem łopatki, tylko na zewnątrz do góry. W takiej pozycji trzymamy, dobrze? I przy wydechu znowu najważniejszy ruch z waszych bioder, żeby przechylić te biodra do siebie, do góry, żeby poczuć, że rozciągamy właśnie ten odcinek lędźwiowy. Przy wdechu będziemy rozciągać brzuch i pośladki. Przy wydechu odwrotnie. Rozciągamy odcinek lędźwiowy i ściągamy mięśnie brzucha. Jeszcze parę razy wdech i powoli wydech. Jeszcze ze dwa razy wdech i powoli wydech. Super. Teraz pozostajemy w tej pozycji. To jest najważniejsze, żebyście nie opuściły bioder na dół, żebyście ich nie przechyliły do przodu, żeby nie było tego wygięcia kręgosłupa, tylko żeby kręgosłup był prawie w linii prostej, czyli mięśnie brzucha pracują. To jest najważniejsze, bo inaczej nie pracujemy mięśniami pośladków, tylko pracujemy właśnie z odcinka yy, tego, pracujemy z odcinka dolnego pleców i nie za wiele tutaj wyrzeźbimy tą nogę z tyłu, ten nasz pośladek. Czyli noga jest ugięta w kolanie, nasza lewa noga. Przy wdechu unosimy ją do góry i przy wydechu staramy się ją dociągnąć do siebie. Będziemy tu ćwiczyć na, na, nad, będziemy ćwiczyć pośladek, ale również te mięśnie boczne brzucha jest, jak również tutaj z przodu. Czyli mamy także więcej tutaj tych pozytywnych aspektów. Najważniejsza rzecz, jedna z najważniejszych, istotna rzecz, kiedy unosicie nogę do góry, nie przechylajcie kolana, nie wyciągajcie na zewnątrz, bo wtedy nie pracujemy tutaj tym pośladkiem. Ten pośladek będzie pracował tylko wtedy, kiedy będziecie mieć kolano cały czas skierowane do podłogi. Nie unosimy tu na zewnątrz, tylko właśnie do podłogi i do tyłu. Wdech do góry, wydech do przodu. Wdech i wydech. Odcinek lędźwiowy jest w tym samym ułożeniu. Pamiętajcie, jak będziecie tutaj pracować z lędźwi w ten sposób, nie zrobimy tutaj nic z tym pośladkiem. Te mięśnie się po prostu nie uaktywnią, nie będą pracowały, no i się tutaj w tej części nogi nic nie wydarzy. Wdech i wydech. Może jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Druga noga. Wdech, wydech do przodu. Wdech i wydech. Nie pochylamy się tutaj do przodu, do tyłu. Sylwetka jest cały czas w tej samej pozycji. To jest tylko ruch waszej nogi z biodra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Może jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Dobrze, damy tym naszym nadgarstkom troszkę odpocząć. Położymy się na plecach. Stopy płasko na szerokość bioder. I unosimy biodra, ale same biodra bez górnej części ciała. Górną część ciała, plecy dociskamy do podłogi. Wdech na podłodze, wydech. Biodra do góry, ściągamy pośladki. Uaktywnijcie te mięśnie tutaj. Wdech podłoga, wydech tylko pośladki, biodra do góry, górna część ciała do podłogi. Pamiętajcie, tutaj ten odcinek górny, gdzie macie wasze łopatki, górną część kręgosłupa jest na podłodze. Wdech i wydech. Bardzo starajcie się te, ściągnąć te pośladki, szczególnie kiedy już macie te biodra uniesione. Wdech na podłodze, wydech do góry. Zwróćcie uwagę, czy nie wypychacie kolan na zewnątrz. Trzymamy kolana w tej samej linii, kiedy biodra są na podłodze i kiedy je unosimy. Czasami tutaj myślimy, że nam to ułatwi, a zmieniamy wtedy ułożenie tych nóg i te mięśnie też troszkę inaczej pracują. Może jeszcze trzy razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Dobrze. Rozciągnijmy teraz te pośladki, czyli nogi, kolana do siebie. Mogą być ugięte, jeżeli już czujecie, że rozciągamy, ale jeśli ktoś ma bardziej rozciągnięte mięśnie, potrzebuje trochę głębszego rozciągnięcia, to stopy do góry. Kolana do siebie, na dół, stopy wysoko do góry, wtedy będziemy czuć te rozciąganie. Może komuś tyle wystarczy. Także tu znowu każdy według własnych tutaj możliwości, jakie wasze ciało jest. Możemy pozostać bez ruchu, możemy się kołysać w prawo, w lewo. To fajnie też rozciąga nasz kręgosłup, te mięśnie właśnie w odcinku lędźwiowym, biodra i pośladki. Teraz zmienimy ułożenie. Położymy się na boku. Na waszym lewym boku, no może nie na końcu, na boku, na łokciu, oprzemy się na łokciu, ale na lewym, jesteśmy na lewym boku. Teraz co jest znowu ważne, to pamiętacie z poprzednich filmików, jeśli ktoś dopiero ten zaczyna te ćwiczenia od tego filmiku, to przypomnę, nie mogą być, nie mogą być kolana skierowane do przodu, muszą być skierowane w waszą prawą stronę, w tamtą stronę. I jak patrzycie tak z boku, to najlepiej, gdyby biodra i kolana były w linii z waszymi ramionami, barkami. Żebyśmy nie mieli właśnie tutaj tego zgięcia w biodrach, tylko pośladki ściągamy, żeby wypchnąć biodra do przodu. Pokażę wam to z innej strony. Często tak właśnie dziewczyny próbują robić ćwiczenia w tym bocznym ułożeniu i niewiele się tu zadzieje. Pracują nogi, a nie te mięśnie, które chcemy. Czyli wypychamy biodra do przodu, pośladki ściągnięte. Tu mamy kolana, biodra i barki prawie w jednej linii. To jest to ułożenie, kiedy macie efektywne ćwiczenie na wszystkie mięśnie, szczególnie właśnie te boczne i pośladki. My dzisiaj nie będziemy ćwiczyć bocznych, skupiamy się tylko na pośladkach, ale to ułożenie też jest nam potrzebne, żeby dobrze uaktywnić mięśnie. Teraz prawa noga lekko do góry, wdech, staramy się ją dociągnąć do tyłu, czyli czujecie, że ściągacie pośladek i przy wydechu noga do przodu. Czyli rozciągamy i ściągamy te mięśnie. Wdech, ściągnięte, wydech do przodu. Wdech i wydech. Tu będą też pracowały mięśnie brzucha, te przednie w większości. Nie opieramy się na lewym barku, głowa jest wysoko. Tu dociskamy łokieć i bark do podłogi, żeby unieść tą klatkę piersiową. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pośladki to taka specyficzna strefa. Ciężko ją tutaj rozruszać.
Ale jak będziecie mieć prawidłowe ułożenie ciała, to to będzie do wykonania. Może jeszcze ze dwa razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Kładziemy się na prawej. Łokieć, bark w linii ze sobą. Kolana z biodrami i barki. Lekko unosimy tą lewą nogę. Wdech i wydech do przodu. Wdech i wydech. Staram się tą nogę dociągnąć do tyłu, tak żebyście czuły. To nie tylko będą pośladki, ale także tylna część uda. Ona też się tu będzie fajnie rzeźbiła. Pracujemy nad pośladkami, ale one pracują w tym samym momencie. I tylna część nogi, i pośladek. Tylko musicie się naprawdę skupić na tym, żeby nie mieć zgiętych bioder. Żeby te kolano prawe było właśnie skierowane do waszej lewej strony. Wdech i wydech. Może ze dwa razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Czujecie pośladki? <laughs> Mam nadzieję, że trochę czujecie, bo to znaczy, że były uaktywnione. Wracamy na pozycję, do pozycji na czworaka. I teraz lewa noga jest wyprostowana i unosimy i pulsujemy. To może być dwa powtórzenia, może być więcej, w zależności czy czujecie, że ten pośladek jest ściągnięty. I znowu pamiętajcie, ułożenie tutaj odcinka lędźwiowego to jest wszystko. Albo to ćwiczenie będzie aktywne i zadziała, albo nie. Jeżeli opuścicie biodra i klatkę piersiową, będziecie tylko tak machać nogą, bez uaktywnienia pośladka, to nie będzie, to nic się nie zadzieje. Będzie was boleć prawe biodro. Muszą być wszystkie mięśnie górnej części ciała uaktywnione, czyli znowu tak jakbyśmy się chcieli odepchnąć od podłogi i tą nogę unosimy, pięta jest wypchnięta do tyłu, żeby właśnie te tylne mięśnie tylnej nogi uaktywnić. I poruszamy tą nogą do góry, na dół, w, ma, w takim minimalnym tylko zakresie ruchu i czujemy pośladek. Możecie zrobić przerwę. Ze dwa oddechy i powtórzyć. Albo ze mną jeszcze może. Może ktoś jeszcze zrobi. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I rozciągamy. Teraz prawa noga. Znowu. Jak tam nasze łopatki? Czy wypychamy te barki do góry? Czy łopatki ściągnięte do siebie? Brzuch na dół. Tu bez żadnego wsparcia. Pamiętajcie, to jest podstawa, żeby pracować właśnie tutaj albo nad brzuchem, albo nad pośladkami. Te mięśnie górnej części ciała muszą działać prawidłowo. Unosimy, nie przechylamy się w lewo. Będziecie wtedy czuły lewe biodro zamiast prawy pośladek. Czyli ciężar ciała w dalszym ciągu jest tak samo ustawiony, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, lewa i prawa strona. I znowu pięta wypchnięta, palce do podłogi, głowa wysoko na linii z waszym kręgosłupem, nie opuszczamy głowy na dół. Pamiętajcie, możecie sobie zrobić przerwę. Ja robię dzisiaj to jako jedno powtórzenie, ale wy możecie po pięciu czy po trzech lekko opuścić nogę, wdech i spróbować jeszcze raz. Ale ktoś z Was może już ma mocniejsze mięśnie i da radę zrobić ze mną. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Rozciągamy nasze pośladki, czyli palce podkurczone, palce u stóp podkurczone. Może mogą być biodra wyżej, niżej, w zależności jaka pozycja jest dla Was po prostu wygodniejsza. Ale czujemy, że rozciągamy właśnie te mięśnie, które przed chwilą pracowały ostro. Dobrze, wrócimy do pozycji na plecach. Teraz będziemy mieć biodra uniesione, tylko znowu nie unosimy razem z klatką piersiową, tylko samą dolną część, same biodra. Tutaj już żebra, ta dolna część żeber jest bardzo blisko podłogi. Ta część jest dociśnięta, a ta jest uniesiona. I próbujemy unosić jedną piętę, trzymając biodra w tej samej wysokości i pośladki. Słuchajcie, tu nic nie zadziała, jeżeli nie będą mocno ściągnięte. Ściągajcie te pośladki teraz cały czas. Możemy pracować jedną piętą na przemian albo obie razem. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Kolana w tym samym ułożeniu, nie wypychamy na zewnątrz. Może jeszcze pięć razy ze mną. Cztery, trzy, dwa i jeden. Rozciągamy pośladki znowu. Kolana do siebie. Ugięte mogą być nogi albo, tak jak wcześniej mówiłam, jeżeli potrzebujemy tutaj większego rozciągania, to unosimy stopy do góry, ale barki i głowa rozluźnione. Znowu w pozycji bez ruchu albo kołyszemy w prawo, w lewo. Zrobimy jeszcze ze dwa ćwiczenia, ale już rozciągające. Także macie krótki zestaw. Jeżeli ktoś potrzebuje dłuższej sesji, to robiąc jeszcze raz ten sam film, macie już pół godziny i w zupełności wystarczy. Dobrze, porozciągajmy teraz te mięśnie, czyli lewa stopa na podłodze, prawa stopa na lewej i wypychamy kolano na zewnątrz. Patrzcie, i czujemy, czy tu jest rozciąganie, czy nie za bardzo. Jeżeli mięśnie są już porozciągane fajnie, to musimy wtedy tą lewą, tą prawą nogę po prostu oprzeć na lewym kolanie. I znowu, komuś wystarczy tylko wypchnąć tą prawe kolano na zewnątrz, żeby tu poczuć te mięśnie, a ktoś inny będzie potrzebował, żeby tą nogę unieść do góry. Tu próbujemy, jak blisko jest kolano. Najpierw z przodu, z lewą ręką, albo może jest wystarczająco blisko, żeby właśnie złapać z tyłu. Także znajdźcie pozycję dla siebie. Czy ta stopa lewa musi być niżej czy wyżej. Wszystko zależy tutaj właśnie. Musimy czuć te mięśnie. To będzie wasza prawa strona, to pośladek i biodro. Oddychamy. Wdech i wydech. Teraz druga strona, czyli zaczynamy od tego pierwszego ustawienia i sprawdzamy, która opcja tutaj dla nas jest najlepsza, żeby czuć teraz lewy pośladek, lewe biodro. Górna część ciała, starajcie się rozluźnić. Rozciągamy dolną, także górna niech sobie odpoczywa dzisiaj. Głęboki wdech i wydech.
I teraz lewa noga na podłodze, prawe ramię na zewnątrz i będziemy dociągać prawe kolano do lewej strony. Tu rozciągamy wszystkie te mięśnie, nie tylko pośladek, ale również te boczne tutaj. One razem pracują. Przy rozciąganiu to będzie więcej niż jeden tylko mięsień. Pilnujcie, żeby prawy bark był na podłodze, bo tu można dociągnąć te kolano do podłogi, ale jeżeli unosimy bark, to tracimy tutaj te rozciąganie. Nie chodzi o to, żeby kolano było na podłodze po lewej stronie, tylko ciągniemy do takiego momentu, żeby czuć tutaj rozciągane mięśnie. Oddychamy głęboko, głęboki wdech, powoli wydech. Zmieniamy stronę, czyli teraz prawa noga na podłodze, lewe ramię na zewnątrz, żeby utrzymać właśnie tutaj równowagę, czyli lewy bark na podłodze, kiedy dociągamy lewe kolano, lewą nogę tutaj do prawej strony. Zawsze jedna strona jest bardziej rozciągnięta, także nie będzie czuć, że z jednej strony jest trochę więcej, większy zakres ruchu i te rozciąganie nie jest aż tak intensywne. No tak, dlatego że każdy z nas jest lewo, praworęczny, czyli zawsze ta jedna strona jest mocniejsza, druga jest bardziej porozciągana. Wdech i wydech. Obie stopy na podłodze, powoli obracamy się na jedną stronę i wstajemy. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za udział. Dzisiaj pośladki, jak tutaj wyrzeźbić, ujędrnić tą część ciała. Ona jest taka trochę <laughs> oporna, ale to właśnie dlatego, że bardzo często dziewczyny z, pracują z ruchu tutaj właśnie z lędźwi, zamiast usztywnić tą część i pracować tylko pośladkiem. Także dajcie mi znać, czy rzeczywiście czujecie, że te pośladki dzisiaj pracowały. Mam nadzieję, że tak, że te wszystkie moje instrukcje są dla Was jasne. Także piątka <laughs> za dzisiaj. Przebijmy piątkę. Dajcie mi kciuka do góry, jeżeli Wam się podobało. I zapraszam Was na tydzień na kolejne ćwiczenia wyszczuplające. <laughs> Trzymajcie się zdrowo i będą także nowe filmiki, pogadanki na temat diety, motywacji i takich tam innych różnych rzeczy. Także jeżeli macie jakieś pytania, proszę bardzo, napiszcie, zostawcie komentarz na dole, nakręcę filmik, jeżeli z czymś się borykacie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się na razie, dziewczyny.